Cześć wszystkim, z tej strony Ewelina i dzisiaj zapraszam Was na moje plany czytelnicze na miesiąc marzec oraz kwiecień. Ostatnio sprawdzają mi się T B R-y właśnie na dwa miesiące, tak jak w przypadku stycznia i lutego, myślę, że jakoś bardziej się ich trzymam i hmm, tak jakoś y, umniejsza mi się ta moja kupka wstydu, więc ciągniemy to dalej i mam tutaj listę książek na dwa kolejne miesiące. Marzec będzie dla mnie dosyć zabieganym miesiącem. Myślę, że kwiecień również. Mamy kilka imprez rodzinnych i tak, nie wiem, czy będzie tyle czasu, żeby czytać, ale chciałam sobie zacząć serię odświeżyć, bo już ją czytałam. Przygotowałam sobie na te dwa miesiące dwa tomy. Dwa tomy od Patricii Briggs, seria z Mercedes Thompson, tom pierwszy, czyli Zew Księżyca, oraz tom drugi, czyli Więzy Krwi. Myślę, że na tych dwóch tomach się nie skończy, ale tak, zaplanowałam sobie dwa, więc zobaczymy, jak mi pójdzie. Chciałabym je przeczytać, bo bardzo tęsknię za tym światem i chciałabym po prostu wrócić do tych historii. Lubiłam główną bohaterkę, z tego co pamiętam, gdy czytałam tę serię po raz pierwszy, więc chciałabym sobie odświeżyć, bo to już było lata temu. Dalej mam książkę, która jest pierwszym tomem serii, serii, której jeszcze nie czytałam. Wydawnictwo Galeria Książki bodajże wznawia tą serię, więc bardzo się cieszę. Zaklinacz Ognia od Cindy Williams-Jaime. Myślę, że mi się może spodobać ta historia. I skoro będą wydawane kolejne tomy, to tak jak najbardziej chciałabym poznać początek i mam nadzieję, że się wciągnę i będę chciała więcej i więcej. Dalej mam książkę z tytułu Powrót do przeszłości, czyli Reread. Reread serii, mm, którą czytałam lata temu, bardzo dawno. Melancholia Sukuba od Rachel Mead. Tak, autorka Akademii Wampirów. To jest również książka o dosyć mrocznych istotach, bo o sukubach, ale tam jest chyba i anioł, jakiś demon, e, tak, konszachty nieba z piekłem, różne inne paranormalne stworzenia się tutaj przez tą serię przejawiają. Nie mam całej serii, mam pierwszy i któryś tam z kolei tom, e, więc będę chciała zebrać po kolei, ale nie mogę się powstrzymać i chciałabym przeczytać tą książkę po prostu. Więc znalazła się w tym zestawieniu. Kolejną książką, którą zamierzam przeczytać w marcu, a może i w kwietniu, zobaczymy, są Klątwiarze od Holly Black. Tak, chciałabym przysiąść i przeczytać tę książkę, bo naprawdę jest warta uwagi i mnóstwo osób chwali tą książkę, więc również chciałabym ją pochwalić, e, chociaż objętościowo to naprawdę jest e, coś potężnego. Mam nadzieję, że historia mi się spodoba, tak jak spodobała mi się seria o Okrutnym Księciu, chociaż tam nie wszystkie tomy, tak, to jest Kaja, <laughs> jeżeli ją słyszycie, to jest ona. Nie wszystkie tomy w Okrutnym Księciu podobały mi się równie bardzo, ale styl pisania mi odpowiadał i Dlatego chciałabym jak najszybciej sięgnąć po Klątwiarzy. Kolejną książką jest książka dosyć krótka, dosyć cieniutka, jak możecie zauważyć. Jest to drugi tom serii Elementals, tym razem Krew Hydry. Tak, a tu Ala stara się pokazać książkę, która nie powinna się znajdować w tym filmie, więc Alu, dziękujemy Ci, ale tak. Krew Hydry. Przeczytałam pierwszy tom i jakoś nie zrobił na mnie piorunującego wrażenia. Mimo wszystko chciałabym poznać ciąg dalszy. Mam też tom trzeci, więc mam nadzieję, że jeżeli dobrze będzie mi szło, to łyknę w tych dwóch miesiącach również tom trzeci. Tak, dla tych, co nie wiedzą, o czym ta książka jest, to mamy piątkę bohaterów. Czwórka z nich ma moce związane z żywiołami. Nasza główna, główna bohaterka ma moc związaną z eterem, z duchem i muszą zamknąć pewien portal do więzienia tytanów i, i tak dalej, więc działo się dużo, chociaż mam pewne zarzuty co do pierwszej części, ale to już usłyszycie we wrap-upie. Kolejną książką jest mój nowy nabytek z Vinted. Na pewno widzieliście w book haulu, który pojawił się ostatnio na kanale. E, pierwszy tom Gone, zniknęli, więc e, tak, nie mam reszty. Może kiedyś uzbieram, zobaczymy. Chciałabym poznać tą historię, bo również jest dosyć chwalona jak na książkę młodzieżową. Zobaczymy, czy mi się spodoba. Kolejna książka znalazła się w tej liście do przeczytania na marzec i kwiecień, ponieważ bardzo chcę ją przeczytać. Ta okładka woła mnie z półki, jest to Zaraza, Jeźdźcy Apokalipsy, tom pierwszy. Bardzo chcę ją przeczytać, bardzo chcę poznać historię, jaka jest zawarta na tych kartkach. E, I co tu będę dużo mówić? Po prostu woła mnie, więc wrzucam ją do tego zestawienia. I ostatnią książką, którą zamierzam przeczytać, jest Dziewięć żyć Chloe King. Upadła, tom pierwszy. Już ta książka jest po przejściach, jak możecie tutaj zauważyć, ponieważ Ala bardzo lubi przekładać mamy książki. Alu, za chwilkę, dobrze? Ale ta książka była do przeczytania u moich stu książek, do przeczytania jakieś trzy czy cztery lata temu, więc shame on me, ale mam ją i teraz będę ją czytać i na pewno usłyszycie moją opinię o tej książce prędzej czy później. Teraz chwila dla moich dziewczyn. Em, tak, tu jest Kaja, która jest dosyć zadowolona dzisiaj. Tak? Siedzi u mamy na kolanach dosyć grzecznie. A tutaj za mną jest największy łobuz świata, czyli Alicja, która była cudownym niemowlakiem, ale jako dwu i półletnia dziewczynka jest diabłem wcielonym. Alu, Alu, pokaż się proszę.
Co tu masz? Książki. Będziesz czytała? Będziesz czytała te książki? Tak? A umiesz czytać?
Mm.
Chyba nie.
Tak.
Chyba nie.
Tak.
Ty chyba aby oglądasz obrazki.
Mm.
Ale nie gryziemy, niuniu, książek.
O.
Nie wolno.
A mogę ja, a ja bym Da?
Możesz.
Mi są to gdzie, bo ja
A mogę się pożegnać?
Tak.
Jak widzicie, z tej strony prezentują się książki, które będę czytać w marcu i w kwietniu. Ode mnie to tyle. Teraz kanał przyjmuje Alicja, więc my widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!
A ta książka jest bardzo się to była książka jest pomarańczowa. Ta, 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 ta. To szybko jest bardzo, a to żółta, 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 szara, szara to jest, a tu klejam kolejną, nie kłóciłam mało.
Szara.
To książka jest będzie kolejna. A to? Pomarańczowa? Nie? A to?
Z tyłu niebieska, a z przodu pani ma różową sukienkę.
Ta książka jest będzie róża. Róża? A to?
No jaki ma kolor?
A ja?
No ja, zobacz, jaki ma kolor.
Ja? Ki. Niebieski.
Już. Już puść.
Pa, pa!